Zimowy wyścig przyjaźni. Bajka autorstwa grupy Poszukiwaczy z Przedszkola Miejskiego numer dwa Mali Odkrywcy w Markach. Za siedmioma górami, za siedmioma lasami w małej wiosce położonej u stóp wysokiej, śnieżnej góry mieszkała dziewczynka o imieniu Zosia. Uwielbiała zimę. Biały puch, który spadał z nieba, iskrzący śnieg pod butami i szalone zabawy na sankach z przyjaciółmi. Zosia była bardzo radosnym dzieckiem. Miała jedno marzenie, które sprawiało, że jej serce biło szybciej. Chciała wziąć udział w wielkim zimowym wyścigu sanek, który co roku odbywał się w wiosce. Jednak był jeden problem. Zosia nie miała własnych sanek. Te, które należały do niej, były stare i skrzypiące. Choć jej tata próbował je naprawić, to wciąż były za wolne, żeby konkurować z innymi dziećmi, które miały piękne nowe saneczki. Dziewczynka smutno patrzyła, jak inne dzieci ćwiczą na swoich wspaniałych pojazdach, zjeżdżając z wysokich wzgórz z prędkością wiatru. Tato, czy mogę wziąć udział w wyścigu? Zapytała Zosia pewnego zimowego popołudnia. Cóż, moje drogie dziecko, twoje sanki nie są gotowe na taki wyścig. Może za rok uda nam się kupić nowe, odpowiedział tata, spoglądając z żalem na zniszczone sanki. Zosia była zmartwiona, ale nie zamierzała się poddawać. Postanowiła pójść do swojego najlepszego przyjaciela Janka, który zawsze potrafił znaleźć rozwiązanie na każdy problem. Janek, co ja mam zrobić? Nie mogę wystartować w wyścigu, bo moje sanki są za wolne, wykrzyknęła Zosia z rozpaczą. Janek, który był bardzo pomysłowym chłopcem, zamyślił się przez chwilę, po czym szeroko się uśmiechnął. Zosiu, przecież nie musisz robić tego sama. Zbudujemy razem nowe sanki. Ja mam trochę drewna, a ty na pewno znajdziesz jakieś gwoździe i śruby u swojego taty. Razem damy radę, zaproponował Janek. Zosia rozpromieniła się. To była najlepsza wiadomość, jaką mogła usłyszeć. Jeszcze tego samego dnia dzieci zabrały się do pracy. Janek przyniósł solidne kawałki drewna, a Zosia z pomocą taty zebrała potrzebne narzędzia i materiały. Pracowali w warsztacie taty Zosi do późna w nocy, budując sanki z ogromnym zapałem. Następnego dnia gotowe sanki wyglądały wspaniale. Były mocne, z szerokimi płozami, a Janek ozdobił je pięknymi malunkami gwiazdek i śnieżynek. Zosia była zachwycona, a Janek dumnie klepnął swoje dzieło. Wygrasz ten wyścig, zobaczysz, powiedział z przekonaniem.
Kiedy nadszedł dzień wyścigu, Zosia z drżeniem serca ustawiła się na starcie obok innych dzieci. Wszystkie miały piękne, nowoczesne sanki, ale Zosia wiedziała, że jej sanki, zbudowane wspólnymi siłami z Jankiem, mają w sobie coś wyjątkowego. Były pełne przyjaźni i pracy zespołowej. Na miejsca? Gotowi? Start! Zawołał sędzia, a wszystkie dzieci ruszyły w dół stromej górki. Na początku Zosia nie była najszybsza, ale jej sanki zaczynały nabierać prędkości z każdym metrem. Dzięki solidnym płozom i doskonałej konstrukcji zrobionej wspólnie z Jankiem zaczęła wyprzedzać kolejnych uczestników. Z każdą chwilą czuła, że jest bliżej zwycięstwa. Na samym końcu stoku została już tylko ona i Mateusz, który zawsze wygrywał wyścigi. W ostatniej chwili Mateusz nagle stracił równowagę i jego sanki przewróciły się w śniegu. Chłopiec upadł, ale na szczęście nic mu się nie stało. Zosia była już bardzo blisko mety i mogła wygrać, ale jakiś głos w jej sercu kazał jej zatrzymać sanki. Odwróciła się i podjechała do Mateusza, który próbował podnieść się z zimnej ziemi. Wszystko w porządku? Zapytała, wyciągając do niego rękę. Tak, ale moje sanki się zepsuły. Nie mam jak dojechać do mety, powiedział zmartwiony Mateusz. Zosia uśmiechnęła się ciepło i powiedziała: w takim razie pojedziemy razem. Wskakuj. Mateusz, zaskoczony, ale wdzięczny, wskoczył na sanki Zosi. Razem zjechali z reszty stoku i dotarli do mety, śmiejąc się i ciesząc chwilą. Nie wygrali wyścigu, ale kiedy przekraczali linię mety, wszyscy im kibicowali. To była największa lekcja przyjaźni i współpracy, jaką mogli pokazać innym dzieciom. Sędzia wyścigu, widząc co się stało, ogłosił, że Zosia i Mateusz zasłużyli na specjalną nagrodę – medal za sportową postawę i pomoc. Od tego dnia Zosia wiedziała, że najważniejsze w życiu nie jest wygrywanie, ale pomaganie sobie nawzajem. Bo tylko wtedy, kiedy pomagamy innym, świat staje się naprawdę lepszym miejscem. Morał tej opowieści jest prosty. Kiedy pomagamy innym, sami zyskujemy o wiele więcej niż tylko chwilową satysfakcję. Pomoc drugiemu człowiekowi sprawia, że wszyscy możemy poczuć się zwycięzcami, niezależnie od tego, kto pierwszy przekroczy linię mety.